Ile można zrobić dla popularności? Okazuje się, że bardzo wiele. Zaraz szczegóły. Rafał Osiński, witam na Wnikliwym Kanale. Tych, którzy po raz pierwszy zaglądają do mnie, serdecznie proszę o subskrypcję, to ważne dla rozwoju Wnikliwego Kanału. Proszę również o komentarze związane z dzisiejszym nagraniem, a także ocenę łapkami. Doktor Aleksandra Sarna. Yy, przepraszam, doktorka, bo sama tak o sobie pisze. Psycholog, choć powinno być konsekwentnie psycholożka, psychoterapeutka. Znieważyła prezydenta Andrzeja Dudę. I zaraz odezwą się głosy obrońców, że orzec to może dopiero sąd. No, wystarczy logika i semantyka. Jeśli ktoś wydaje książkę o prezydencie kraju, tytułując Debil studium przypadku, to poza sytuacją, jeśli ten prezydent byłby człowiekiem upośledzonym w stopniu lekkim, znieważenie jest sprawą oczywistą, ponieważ jest kłamstwem określenie debil. Tytuł książki sugeruje, jakoby było to opracowanie, jeśli nie naukowe, to przynajmniej popularno-naukowe, ponieważ y, mamy pojęcie studium przypadku. Pojęcie debil to stadium lekkiego upośledzenia umysłowego według dawnej terminologii. Teraz zresztą nawet już nie używa się określenia upośledzenie umysłowe, lecz niepełnosprawność intelektualna. To tak na marginesie w ramach poprawności naukowej i politycznej. Debil, czyli człowiek, który posiada intelekt poniżej siedemdziesięciu I Q. Jeśli prezydent Andrzej Duda posiada intelekt powyżej, a chociażby sposób wypowiadania się o tym świadczy, to doktor Aleksandra Sarna okłamuje czytelnika na okładce. Ale jest tutaj pewien niuans. Podejrzewam, że cwaniara, i tutaj bronię tego określenia, bo cwany człowiek to człowiek przebiegły i zaradny, A cwaniara to forma żeńska, więc cwaniara w razie czego będzie próbowała się wybronić. A wiecie jak? Jako debil określa się ludzi niekompetentnych. A zatem próbując wykazywać niekompetencje kończącego urzędowanie prezydenta Andrzeja Dudy, spróbuję obronić ten tytuł. Moim zdaniem to jedyna linia obrony, ale czy naprawdę godna doktora bądź doktorki psychologii? Jasne, że tytuł ma być chwytliwy. Jasne, że tytuł ma być interesujący, ma przyciągać uwagę czytelnika czy odbiorcy innego medium. Ale są granice przyzwoitości, granice szacunku dla drugiego człowieka. Nieważne, czy zgadzamy się z nim politycznie, czy jesteśmy totalnie po innej stronie. No i tak naprawdę szacunku dla samego siebie, dla własnego wizerunku. Dla uczciwości trzeba podać, że mieliśmy już sytuację nazwania prezydenta Andrzeja Dudy debilem na Twitterze przez Jakuba Żulczyka, który w ten sposób ostro skrytykował, ale konkretne jedno zachowanie prezydenta Andrzeja Dudy. Zostało to uznane przez sąd ostatecznie jako zjawisko o małej szkodliwości społecznej. Zwróćmy uwagę, że to jednak był wpis na Twitterze i choć osobiście dziwi mnie umorzenie sprawy w takim przypadku, bo jest to w mojej ocenie przyzwolenie na obrzucanie inwektywami ile wlezie w przestrzeni publicznej, to tytuł książki, czyli pewna forma generalizująca drugiego człowieka, opisująca, dająca pewną łatę, wręcz etykietę. To już sprawa o wiele bardziej poważna niż jednorazowy wrzut na Twitterze. Debil to jedno z pospolitych określeń, którymi obrzucają się dzieci w przedszkolu czy w młodszych klasach szkoły podstawowej. I wtedy nauczycielki grożą palcem, że tak przecież nie wolno i strofują Zosię czy Józia.
No ale skoro przykład używania takiego słownictwa daje doktorka psychologii, to przestańcie strofować dzieci. Niech flugają na siebie, niech się hejtują, a co tam? Taka nasza nowa mowa miłości w walce podobno z mową nienawiści. Książkę Aleksandry Sarny wycofał ze sprzedaży Empik, czyli sieć salonów, która raczej nie należy do zbyt konserwatywnych księgarni. Na półkach Empiku można było również znaleźć na przykład książki wyśmiewające biskupów. A zatem coś jest na rzeczy. Ano, mamy artykuł sto trzydziesty piąty Kodeksu Karnego, który stawia zagrożenie karą do trzech lat pozbawienia wolności za znieważanie głowy państwa. Znieważanie, czyli narażenie na wyśmianie, narażenie na upodlenie, chęć poniżenia, w tym zwłaszcza jeśli się podaje informacje nieprawdziwe. Można nie lubić Andrzeja Dudy, można się z nim nie zgadzać, można go krytykować, tak jak teraz krytykuję tytuł książki Aleksandry Sarny, ale nie można poprzez tytuł podawać nieprawdy. Jak mocno musimy szokować, żeby zdobyć popularność? Co jeszcze musimy zrobić, niezależnie od tego, kim jesteśmy, jaki zawód wykonujemy, co chcemy, aby ludzie o nas myśleli, mówili, jaka jest cena naszego wizerunku. I nie piszcie, że jestem pisiorem, bo daleko mi do takiej polaryzacji i utożsamienia się z jedną tylko partią polityczną. Gdyby w ten sposób ktoś napisał o ważnej osobie piastującej urząd prezydenta, premiera, inną istotną rolę społeczną z jakiegokolwiek ugrupowania, czy o człowieku niezwiązanym politycznie, również byłbym oburzony. Bo to chodzi o przyzwoitość, której powinno mieć się sporo, jeśli chce pracować się z ludźmi i im pomagać. Podzielacie moje zdanie? Piszcie w komentarzach, dzielcie się refleksjami. Liczę na to, że nawet jeśli ktoś się nie zgadza, to będzie potrafił to argumentować merytorycznie. Proszę też o łapki i subskrypcję kanału. Rafał Osiński.